Nie przebijaj i nie wyrzucaj foliowego balonu. Wiele osób myśli, że to jednorazowy produkt, ale to błąd. Foliowe balony można łatwo opróżnić z powietrza i schować do następnej okazji. Do tego potrzebujesz jedynie słomki. Znajdź specjalny otwór w balonie, przez który zostało wpompowane powietrze. Włóż do niego zwykłą słomkę i dociśnij. Połóż dłonie na balonie i delikatnie naciskaj, wypuszczając powietrze. Zobacz, jak balon kurczy się, bez konieczności przebijania go. Gdy balon zostanie całkowicie opróżniony, starannie go złóż. Tym sposobem twoje foliowe balony będą wielokrotnego użytku, a ty zaoszczędzisz pieniądze. Tak zrobisz psa z balonika. Przygotowałam dla ciebie instrukcję, jak zrobić pieska z takiego balonu. To wcale nie jest trudne. Weź balon i rozciągnij go kilka razy, aby ułatwić pompowanie. Nadmuchaj balon, ale pozostaw dziesięć centymetrów nienadmuchanego miejsca na końcu balona. Teraz zacznij tworzyć głowę i uszy psa. Skręć balon na trzy równe części, każda o długości około ośmiu centymetrów. Następnie skręć dwie dalsze części razem z pierwszą. Teraz formuj szyję i przednie łapy psa. Skręć trochę mniejszy fragment, około sześciu centymetrów, na szyję psa. Następnie skręć dwa kawałki balona po osiem centymetrów na przednie łapy. Połącz przednie łapy, skręcając je razem u podstawy szyi. Balon już przypomina psa. Zostaw kawałek balona, który będzie brzuchem psa. Następnie skręć dwa kolejne kawałki po osiem centymetrów, każdy na tylne łapy. Połącz łapy, skręcając je razem u podstawy brzucha. Teraz balon jest słodkim pieskiem, który sprawi radość niejednemu dziecku. Coraz więcej osób wiesza balony na balkonie. Powód jest zaskakujący. Jeśli zauważysz takie balony na czyimś balkonie, będą one oznaczać jedno. Chociaż wygląda to na początku dziwnie, jednak ma wielką zaletę. W tym filmiku dowiesz się, jakie mają znaczenie. Wystarczy kilka balonów. Wybierz kilka balonów. Może masz w domu jakieś balony po karnawale czy po urodzinach dzieci. Im są bardziej kolorowe, tym lepiej. Wielkość nie ma znaczenia. Nadmuchaj je. Przywiąż do każdego balonu tasiemkę. Mogą być różnego koloru i długości. Możesz związać nawet dwa lub trzy balony jedną tasiemką. Wyjdź na balkon i przywiąż balony do barierki. Zrób to w kilku miejscach. Balony mogą wisieć na barierce z obu stron. Wiatr będzie nimi poruszał. I o to właśnie chodzi. Jeśli zauważysz takie balony na balkonie, to musisz wiedzieć jedno. One nie są ozdobą balkonu. Nie są też montowane na nim z powodu domowej uroczystości. Nie jest to też żadne oznaczenie mieszkania. Za to jest to doskonała ochrona. Przed czym?
Przed gołębiami. Balony je odstraszają. Ptaki nie przylecą na balkon, na którym są balony. Nie musisz obawiać się, że założą na nim wiosną gniazdo. Ani że zabrudzą ci płytki i poręcz. Wystarczy kilka balonów, aby nie było na nim więcej ptaków. To świetny sposób na gołębie. Sąsiedzi szybko zaczną robić tak samo, kiedy zauważą, że na twoim balkonie nie ma już ptaków. Nałóż balon na zakrętkę. Jestem pewna, że nie znasz tego triku. Na początek weź zakrętkę. Najlepiej, żeby nie była zbyt duża. Zrób w zakrętce pięć dziur za pomocą lutownicy, tak jak na filmie. Do tego triku weź również watę. Odetnij mały kawałek. Weź balon dowolnego koloru, a następnie przetnij go w połowie. Do tego triku potrzebujesz tej części balonu. Włóż watę do zakrętki, a następnie nałóż na nią balon. Zwróć uwagę na to, aby balon nie zsuwał się z zakrętki. Tak przygotowany produkt nałóż na część kranu, gdzie wypływa woda. Przymocuj z obu stron za pomocą trytytki. Dzięki temu balon nie zsunie się z kranu. Wata posłuży jako filtr do wody. Dzięki swojej strukturze świetnie zatrzymuje drobne zanieczyszczenia, takie jak osad czy pył, poprawiając jakość przepływającej wody. Dodatkowo wata jest bardzo chłonna, co sprawia, że skutecznie przepuszcza wodę, jednocześnie zatrzymując większe zanieczyszczenia. Dzięki tej metodzie zyskasz prosty i skuteczny filtr na wodę. Uważaj na popularne balony. Zabawa z balonami to jedna z ulubionych dziecięcych rozrywek. Niestety może się ona okazać wyjątkowo pechowa. Takich balonów używasz na pewno do dekoracji na wiele okazji. Czy to urodziny, wesele czy chrzciny. Jednak u niektórych sprzedawców na stoiskach można bowiem kupić balony wypełnione wodorem. A wodór jest wyjątkowo łatwopalny. Sprzedawcy napełniają nim balony, aby zaoszczędzić, jest bowiem dużo tańszy od helu. Taka praktyka może prowadzić do dramatu, ponieważ najmłodsi są narażeni na poparzenia. Niestety takie przypadki już miały miejsce. Balon napełniony na jednym ze stoisk w galerii handlowej kilka dni później zapalił się w pokoju dziecięcy. Zniszczeniu za to uległy niektóre z jego zabawek. Zdaniem eksperta nie sposób też odróżnić balonu z helem od balonów wodorem. Niestety sprzedawcy, którzy napełniają balony wodorem, czują się bezkarni, ponieważ w przepisach nie ma zakazu napełniania balonów wodorem. Dlatego ważne jest kupowanie balonów w pewnych źródłach lub napełniać je samemu. Przyklej taśmę z gumką recepturką do ściany. W poziomie przyklej dwa paski taśmy. W pionie również przyklej kolejne dwa paski taśmy. Balony przełóż przez gumkę. Gotowe. Tak powieszone balony nie uszkodzą twojej ściany. Włóż balon do toalety i zobacz, co się stanie. Rezultat cię zaskoczy. Do tego triku będzie potrzebny najzwyklejszy balon. Dlatego weź balon i nadmuchaj go. Balon nie musi być duży. Następnie przywiąż do niego sznurek. Niech jest dość długi. W triku to dość ważne.
Kiedy balon jest gotowy, to weź dzbanek. Wlej do niego czterysta mililitrów octu. Jest skutecznym środkiem do usuwania kamienia. Ocet jest często używany do neutralizacji nieprzyjemnych zapachów. Wykazuje także właściwości antybakteryjne. Dodaj także jedną łyżkę płynu do mycia naczyń. Wymieszaj dokładnie te dwa składniki. Następnie do balona przyklej mały kawałek taśmy klejącej. Musi być to taśma przeźroczysta. Taki przygotowany balon włóż do toalety. Balon musi całkowicie zablokować odpływ w toalecie. Następnie zalej go miksturą, która jest w dzbanku. Po czym weź wiadro z ciepłą wodą i wlej do toalety. Pozostaw tak toaletę na trzy godziny. Po upływie czasu weź szczotkę i wyczyść toaletę. Po zakończeniu sprzątania chwyć za sznurek i wyciągnij balon. Znajdź taśmę, którą przykleiłeś. Weź igłę i przebij balon, wbijając ją w miejsce taśmy. Będziesz miał gwarancję, że balon nie pęknie, tylko powietrze będzie schodziło z niego powoli. I na koniec spuść wodę. Toaleta będzie czysta i pachnąca. Ten trik skróci czas sprzątania o połowę. W kilka sekund zrobisz otwory w zakrętce butelki. Odcięty balon nałóż na tę część butelki jak ja. Teraz załóż to na kran i gotowe. Nieruchomy kran z bardzo brudnym zlewem może być obrzydliwy, ale wystarczy balon i zakrętka od ulubionego napoju, aby to zmienić. Przygotuj pustą butelkę. Odetnij szyjkę butelki. Jest to część, której będziemy używać. Teraz ostrym przedmiotem, takim jak szpilka czy pineska, zrób małe dziurki w zakrętce. Może ich być dużo. Wybierz swój ulubiony kolor balonu. Przetnij go tuż poniżej środka, trzymając za szyjkę. Umieść balon większym otworem na odciętej szyjce butelki. Następnie zabierz balon z częścią butelki do kranu kuchennego. Umieść drugą końcówkę balonu na kranie. Teraz czyszczenie zlewu jest o wiele łatwiejsze. Ze względu na swoją elastyczność, taki dodatkowy element sprawia, że woda dociera do wszystkich szczelin.